Zacznijmy od tego, że nie mam nic do Justina Biebera, Dawida Kwiatkowskiego, One Direction czy Hany Montany. O gustach muzycznych się nie dyskutuje i tutaj też nie zamierzam. Ale Dawid Kwiatkowski w szkole? Wiecie, ja rozumiem, że padła jakaś sześciocyfrowa kwota lub pięciocyfrowa i Dawid postanowił sobie wystąpić w szkole czy tam innym programie w T V N-ie. Okej, ja to rozumiem. Gdybym dostał jakieś duże pieniążki za reklamowanie kremu do dupy, to prawdopodobnie bym go zareklamował. Ale mimo wszystko, gdyby ten krem do dupy był beznadziejny, to bym go nie zareklamował. Dlaczego? Ponieważ jestem fair wobec was. Nie wiem, jaki Dawid jest fair wobec swoich fanów, ale jeżeli występuje w szkole... Jakiś czas temu miałem przyjemność nagrać tego pięknego vloga o szkole, czyli o programie w T V N. T V N taka telewizja, taka wiesz, takie, że tam, mhm, takie coś i tak dalej. Wielu z was chciało mnie naprawdę przekonać do tego, że szkoła to jest naprawdę fajny program. Nawet użyliście tej drugiej łapki, jak zawsze mnie łapkujecie w górę, tak i troszeczkę połapkowaliście w dół. Ale ostatnio byłem u babci. A dlatego, że babcia ma komputer pół giga ramu, no to musiałem pooglądać telewizję. Czekajcie, czekajcie. O Boże, jak ja żałowałem. Wiedząc już z doświadczenia, w jakich godzinach jest emisja tego programu, omijałem program T, gówno V, N, ale podczas oglądania sędzi Anny Wesołowskiej, twojej mamy, o, o, zobaczyłem to.
Zapraszam was wszystkich do szkoły. Zapraszamy!
I z całej sympatii do każdego piosenkarza w Polsce, Dawid ty debilu. Jak sami dobrze wiecie, ja bardzo lubię muzykę i nawet i miałem taki okres, w którym słuchałem samego Dawida Kwiatkowskiego. Dlaczego? Ponieważ miał jedną fajną piosenkę. Oceniłem go po piosence, a nie po tym, jaki jest i kim jest, i w sumie mi się podobała. Co nie zmienia faktu, że przez trzy czwarte społeczeństwa potem uznałem Dawida Kwiatkowskiego jako... <laughs> Tak czy tak już nie mówmy o tym. Pomówmy jeszcze raz o serialu Szkoła. Ja nie wiem, czy w telewizji widzicie swojego najlepszego przyjaciela, który was woła i wy chcecie do niego pójść, wy chcecie, naprawdę musicie chcecie to zrobić. Okej. Ja w obawie przed tym, żeby telewizja mi się sama nie włączyła, mam wszystkie monitory poniżej dwudziestu jeden cali, bo jeszcze komuś niechcący popieprzą się sygnały i zamiast G T A pięć na monitorze to będę miał T V N. No już pomijając te wszystkie szydercze żarty na temat telewizji, na temat programu Szkoła i tak dalej, Dawida... Tego, Dawid Podsiadło lepszy. Dawidku, ja wierzę, że kiedyś razem coś nagramy. To zadam wam to samo pytanie jeszcze raz. Dlaczego to oglądacie? Wyobraźcie sobie sytuację, w której wchodzę do pokoju mojej siostry, patrzę na nią, mówię: Dominika, Dominika, chcesz pograć razem w Lola? Popa- patrzę na monitor, a tam, a tam to. Nie mam najmniejszego prawa zabraniania wam oglądania czegokolwiek. Możecie robić w swoim życiu co tylko i wyłącznie chcecie, ale musicie liczyć się z konsekwencjami, ponieważ dobrze wiecie, że macie świadomość i podświadomość. I oglądając taki program, zgadnijcie, która z tych rzeczy cierpi najbardziej. Właśnie, podświadomość. I co jest zabawne, ty nawet nie wiesz, że ten program cię ogłupia, ty nawet o tym nie wiesz. Ty się po prostu śmiejesz z tych debili, ponieważ tam są rzeczywiście debile. I potem mi piszesz pod filmikiem, że nie, ja się tylko i wyłącznie z tego śmieję, spokojnie, nawet tak spokojnie, spokojnie. A potem za trzy lata...
Ludziska, proszę was, nie ogłupiajmy się sami. Zgaduję, że skoro potraficie otworzyć przeglądarkę, to jesteście naprawdę mądrymi ludźmi, dlatego wykorzystajcie to. Nie traćcie swojego czasu na oglądanie takiego syfu. I zamiast oglądania Dawida Kwiatkowskiego w telewizji, to sobie go posłuchajcie w telefonie albo gdziekolwiek indziej, przez słuchawki. Ponieważ martwi was, on nie poszedł tam dlatego, że chciał. Po prostu mu zapłacili. I to nie jest jakieś wielkie odkrycie. Fajnie, że dostał taką ofertę. Niech tam pójdzie, niech tam wystąpi, niech sobie rozwinie jakieś swoje zdolności. Tylko że tych zdolności nie ma. Mówię oczywiście o aktorstwie. Ponieważ tak jak mówiłem w tym filmie, który chciałbym wam polecić, tam nie ma aktorstwa, tam nie ma reżyserii, tam nie ma niczego. Tam są na krzyż dwie kamery. I to właśnie zwiastuje koniec tego odcinka. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze, to mnie motywuje do nagrywania kolejnych odcinków. Zapraszam was też na fanpage na Instagrama i na grupę Ciuraków, którą macie w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pupo!
Jeżeli ten niesamowicie fantastycznie wymiatający odcinek ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze. A tak w ogóle to na fanpage'u są mojego fotki. Link w opisie.